Cześć, to Grania. Zapraszam dzisiaj na dość humorystyczny i ciekawostkowy odcinek z modów do The Sims trzy. A dokładnie będzie to przegląd dziesięciu bardzo nietypowych pojazdów, które możemy pobrać z internetu, aby mieć w swojej rozgrywce. Ja szczerze mówiąc to tych samochodów chyba, samochodów czy nie samochodów, czy czym, czym to jest, nie będę sobie zostawiać w swojej grze, bo raczej jeśli chodzi o praktyczność tych elementów, to myślę, że no mam tu pewne wątpliwości, ale po prostu przeglądając otchłanie internetu, jak natrafiłam na te różne obiekty, musiałam po prostu sprawdzić, jak one wyglądają i jak one działają w rozgrywce. Kolejność będzie totalnie przypadkowa, bo nawet jak próbowałam sobie sklasyfikować od najlepszego do najgorszego, to nie dałam rady, bo one są tak różnorodne, że stwierdziłam, że klasyfikacja po prostu tutaj nie wchodzi w grę. Zapraszam do oglądania. Jako simem doświadczalnym będzie tutaj Grania Mania, stworzona przeze mnie na szybko, to znaczy no z jakiejś simki, który, która tutaj była w grze. I tak, na numerze dziesiątym mam coś, co mi się absolutnie podoba. I ja, szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy ja tego nie, nie zostawię w swojej rozgrywce, bo to wygląda moim zdaniem przefantastycznie. Jest to pojazd stworzony z wanny, kibelka, nawet mamy tutaj taką kaczuszkę. To oczywiście działa jak samochód. Ja jestem ciekawa, no czy mi się wydaje, że tutaj wszystko będzie fajnie wyglądać, jak simka będzie na tym jechać, ale no ludzie moi drodzy, jest to moim zdaniem przecudowne. Ja nie zmieniałam tutaj tekstur, oczywiście tak, tak wygląda tak, jak wygląda po pobraniu tego obiektu. Jeśli chodzi o praktyczność rozgrywki, to zastanawiam się właśnie, no, do jakiej rozgrywki można by było coś takiego <laughs> wykorzystywać. Myślę, że akurat to jest praktyczne, bo mamy takie rozgrywki, gdzie zaczynamy praktycznie od zera. Czasami lubimy tak grać, no nie wiem jak wy, no ja też tak zazwyczaj lubiłam grać, że gramy simem, który jest na początku biedny, dochodzi do pewnych szczeblów kariery, nie ma nic, no to powiem wam szczerze, że taki ktoś, kto by mieszkał gdzieś tam nieopodal śmietniska i sobie zaczynał od zera, takie od zera do milionera, to taki, no taki pierwszy samochód do tak, dla takiego sima to jest jak najbardziej odpowiednie. Będziemy tutaj jechać do sklepu tutaj blisko. No czekajcie, właśnie zastanawiam się, tak, no ona powinna właśnie, <laughs> no nie no ludzie, to wygląda genialnie. Jejku, ja powiem szczerze, że ja już ostatnio e, czaiłam się na takie właśnie e, rzeczy, bo przeglądam sobie czasami właśnie te mody, mod, no nie, no tak blisko. Czekajcie, jeszcze raz. Oj, powiem wam szczerze, że teraz jak już bym miała zrobić ten ranking, to być może to by znajdowało się na jakimś wyższym miejscu, bo ta kaczuszka i to wszystko to jest tak dopracowane. Fajnie, że to jest tak zrobione, jest właśnie w ten sposób dopracowane. A to tak blisko, jejku, wszystko jest tak blisko, że rzeczywiście to tak szybko jeździ, że my pojechaliśmy tak daleko, jesteśmy już tu. W ogóle to ja tak sobie patrzę na to, co to coś ma z tyłu i to coś chyba ma nawet światła. To coś, no tak, no w sumie to powinno działać jak taki prawidłowy samochód. Jejku, moi drodzy, to jest coś naprawdę przewspaniałego, ale okej, żeby było szybko, przechodzimy do następnego zaraz. <laughs> Ale ten, ten kibelek, trochę szkoda, że te samochody jeżdżą tak szybko i chwilami nie jestem w stanie się po prostu na to napatrzeć. No, kibelek tutaj nam szura troszeczkę po ziemi, ale No moi drodzy, to wygląda naprawdę genialnie. Okej, dobra, przechodzimy do następnego. Moi drodzy, numer dziewięć to wózek widłowy. Nie wiem, jaki ma sens posiadanie wózka widłowego w grze The Sims trzy. I w ogóle nie wiem, jak się na tym jeździ i ja się zastanawiam, czy to w ogóle będzie działać prawidłowo, bo zobaczmy, no to, to, to jest w klasyfikacji jako pojazd, tak, ale no to siedzenie tutaj jest dosyć wysoko, więc no ja mam pewne wątpliwości. Jeśli chodzi o wykonanie tego obiektu, to ja bym się tutaj przyczepiła, bo on jest taki bardzo, no zobaczmy, to wygląda tak, no tak, tak bardzo surowo, no te okna, te, tfu, <laughs> okna, te, te opony są takie e, za mało tekstur moim zdaniem, no ale szczerze mówiąc to i tak chciałam to sprawdzić, no zobaczyłam wózek widłowy, mówię, no to zobaczmy. Na razie sprzedam jej tą, dobra, teraz sobie to weźmiemy, to kosztuje aż osiem tysięcy wózek, no ale tak wózki widłowe są dosyć drogie. Pani Grania Mania, proszę wsiadać do wózka widłowego. Właściwie to zastanawiam się, czy to ona... A ona idzie pieszo? Nie, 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 ona teraz wróciła. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. No i zobaczmy. Ej! Działa! Ona siedzi na tym prawidłowo, jejku, ludzie! Przecież to jest śmieszne, to jest, ojejku, ale naprawdę, naprawdę bym się przyczy... O, i to jedzie troszeczkę wolniej od tamtego. Zobaczmy w ogóle, jest bardzo ciekawe to, że niektóre pojazdy są szybsze, a niektóre są wolniejsze. Tutaj tym wózkiem widłowym sobie jedziemy już w takim normalnym tempie, aczkolwiek jeszcze raz się powtórzę, że tutaj bym się przyczepiła troszeczkę do wykonania tego obiektu. No jednak ja jestem przyzwyczajona, jak już coś pobieram czasami z tych modów, to to jest lepiej dopracowane. Znaczy, jeśli chodzi o ilość elementów i w ogóle konstrukcję, to to jest naprawdę dobrze dopracowane, ale nie jest dopracowane, jeśli chodzi o tekstury, moim zdaniem. <laughs> No, ale wygląda naprawdę bardzo, bardzo ciekawie, więc jakby ktoś sobie chciał pojeździć wózkiem widłowym w rozgrywce, to polecam i zachęcam. No ale właśnie, tak jak mówiłam o praktyczności takich pojazdów, no to gdzie jest praktyczność czegoś, co no, no gramy w rozgrywkach takich, no kto jeździ wózkiem, z wózkiem widłowym na zakupy na przykład, albo takie tam. No i portal oczywiście mi się tu pojawił, bo weszłam tutaj przed chwilą dopiero. Moi drodzy, numer osiem będzie to najmniej nietypowy ze wszystkich pojazdów, ale postanowiłam, że powinien się pojawić w tej klasyfikacji, ponieważ nie jest to zwykły samochód, lecz to jest samochód taki jak z filmu Powrót do przyszłości czy Powrót do przeszłości. Ja na przykład do tego samochodu mam wielkie, wielki sentyment, bo wychowałam się trochę na tym filmie i szczerze mówiąc, jak go zobaczyłam, to stwierdziłam od razu, że chciałabym mieć coś takiego w swojej, w swojej rozgrywce i myślę, że z chęcią zostawię sobie ten samochód tutaj, bo tak jak mówiłam, że będę te mody no, wywalać, bo ja nie potrzebuję takich nietypowych pojazdów, no ale ten, ten to chyba zostawimy. Myślę, że raczej niestety wiadomo, że te drzwi się nie otwierają, tak jak wiecie, tak do góry, tak jak na tym, na tym filmie było, no ale no, no cóż, no nie, wy, nie wymagajmy tutaj zbyt wiele od gry. I tak dobrze, że mamy samochody i możliwość przemieszczania się, a tego w Simsach cztery nie ma. Nadal.
Przypominam. On kosztuje aż dwanaście tysięcy. Ogólnie rzecz biorąc, to jak ja sobie wprowadziłam go do rozgrywki, to on i tak jest za jasny. Moim zdaniem on powinien być bardziej szary. No tak, no w sumie on ma takie mm, słocze kolorystyczne, że można sobie od razu z automatu, uj, przepraszam, mam te, te historie teraz cały czas będą mi się wyświetlać tych sąsiadów, bo N R S mi tutaj działa. Myślę, że samochód jest naprawdę fajnie dopracowany, ale tak jak mówię, z całego rankingu jest najzwyklejszy z tych wszystkich pojazdów, które tutaj pobierałam, bo no, bo jest samochodem, a reszty samochodów nie mamy, bo to są naprawdę inne rzeczy. Numer siedem to futurystyczny pojazd przyszłości i powiem wam, że mi w rozgrywce coś totalnie takiego by, by się nie przydało, ale y, kształt tego jest naprawdę bardzo interesujący. W sumie to ze skoku w przyszłość mamy tutaj takie właśnie różne nowoczesne samochody, z tego co widzimy. Popatrzcie, one są takie inne właśnie, ale czegoś takiego jak to, bo byłam ciekawa, czy ja czegoś może nie pominęłam, czy, czy nie było czegoś bardziej podobnego. Nie, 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 to są wszystko, to jest wszystko z gry. Jejku ludzie, ja tego i tak nie używam, bo ja tym skokiem do przyszłości naprawdę mało grałam. Kiedyś tylko przegrałam chwilę, a potem jakoś rzuciłam to w niepamięć. Nie, nie mamy nic podobnego, więc to jest, więc to jest coś naprawdę nietypowego i bardzo podobają mi się te lampki, które tutaj są. Myślę, że tutaj wiadomo, że Sim, chociaż jak ten Sim będzie się zatapiał w tej podłodze tutaj, gdzie ona będzie miała nogi? No zaraz zobaczymy. No jejku, no i właśnie ja tak myślałam, że to będzie tak wyglądać, że ona wsiądzie i co, ona siedzi w jakiejś mazi świecącej, w mleku się zatapia jakimś galaktycznym? Galaktyczne mleko w samochodzie. Nie, no właśnie nie wiem, nie wiem czemu, czemu ja to tak skojarzyłam, no ale ludzie, to wygląda naprawdę dosyć ciekawie, ale ja się boję włącza, włączać czas, bo wydaje mi się, że to będzie hiper szybkie. Chociaż nie no, jest szybkie, no popatrzcie jak to jedzie. No jest to ciekawe, ale no właśnie wracając do praktyczności, ile my gramy takimi przyszłościowymi rozgrywkami, no nie wiem jak wy, no ale przynajmniej ja nie grałam, więc taki samochód u mnie to totalnie by się nie sprawdził, no bo, no bo gdzie, no, no w tym wyciory z tyłu w ogóle galaktyczne. To wygląda, ma takie, wie, wiecie, napędy jak rakieta. Szkoda, że jeszcze tutaj płomienie nie buchają, bo to by jeszcze lepiej wyglądało, no ale wiadomo, takich animacji tutaj w rozgrywce nie mamy. No ale tak jak mówię, wracając do praktyczności, jak ja bym sobie tak pomyślała o moich rozgrywkach, na przykład, no nie wiem, no teraz aktualnie w Simsach trzy prowadzę taką typowo wiejską, no to gdzie, gdzie oni by tam na takim czymś jechali po prostu? No jest to pojazd na pewno bardzo ładny i nietypowy, no ale mówię, no praktyczność tego jest y, zerowa, ale wizualne piękno do, doceńmy. No i kosztuje aż pięćdziesiąt sześć tysięcy, jakby ktoś chciał, jakby, jakby ktoś był zainteresowany. No i numer sześć jest to coś niesamowicie odjazdowego, bo jest to samochód Flintstonów. Ludzie, ja nie wiedziałam, że w Simsach trzy można mieć samochód Flintstonów. Wygląda on <laughs> no, genialnie, moim zdaniem genialnie. No po co mi coś takiego w rozgrywce? Ja tego nie zostawię, absolutnie tego nie zostawię, żeby Flintstones Cars się nawet nazywa. Nie zostawię tego, żeby mieć to, bo ja nie chcę mieć czegoś takiego, no bo to Do, do moich rozgrywek nie pasuje, aczkolwiek no nie wiem, no może kiedyś nadejdzie ten moment, że coś takiego by mi się przydało, ale praktyczność tego obiektu uważam, że też nie jest praktyczna, ale podoba mi się, bardzo mi się podoba i bardzo się cieszę, że miałam okazję i zaszczyt coś takiego zobaczyć i wypróbować w mojej grze. No i zaraz sobie go wypróbujemy, ale oprócz tego obiektu oczywiście nie mogłabym zapomnieć o tym, żeby powiedzieć o tym, że tutaj ten parking dla tego samochodu jest zrobiony z kłów mamutów. <laughs> Też to zostało naprawdę fajnie dopracowane. Nie wiem, naprawdę, no, no wygląda to super, ale no do rozgrywki Flintstonowej no raczej nie mamy innych modów, żeby tak sobie Flintstonami zagrać i taki samochód czy, czy, czy gdzieś by mi się przydał, no sama nie wiem, no ale powiem wam, że jestem przefantastycznie zachwycona tym obiektem. To jest właśnie fajnie, że ktoś zrobił pojazd i jeszcze do tego dopracował ten, to miejsce parkingowe, żeby wyglądało odpowiednio do stylizacji. Jak wiemy, w Flintstonach samochód ten działał w ten sposób, że Simowie, znaczy Simowie, Flintstonowie napędzali ten samochód nogami. No tutaj w grze nie będzie to możliwe, no ale no nie, nie wymagajmy tego, no bo czegoś takiego, no, no myślę, że jeśli chodzi o moderów, nie dałoby się tego zrobić. Jestem ciekawa, jaka będzie prędkość tego. No rozpędza się normalnie, jedzie szybko jak normalny samochód. Jest to naprawdę <laughs> fajne i dziwne. No i wygląda to śmiesznie, ludzie, no naprawdę się cieszę, że no, no miałam okazję coś takiego zobaczyć w rozgrywce, bo wygląda to ekstra, po prostu ekstra. No kto by pomyślał, że komuś się chciało robić samochód Flintstonów. Szkoda tylko, że on nie jest taki powolny, jak powinien być, no ale już nieważne, no, no, no nie czepiajmy się szczegółów. Fajne ma to, że ma to dopracowaną tą górę, super wyglądają te elementy z drewna tutaj, no popatrzmy, to wygląda naprawdę genialnie. Przepraszam za te powiadomienia, ale po prostu N raz mi się włączyły, bo ja się do tego save'a włączyłam tak, o, żeby tylko zobaczyć te samochody i nie wyłączyłam sobie powiadomień. Nawet te kości tutaj z boku są szkoda, tylko no wiadomo, że szkoda, że te koła się nie kręcą. On jest naprawdę ekstra, <laughs> on jest ekstra po prostu, no nie wiem. No wiecie, ja sobie wybrałam te kilka samochodów i ja tak jak mówiłam, że będę sobie je wywalać z, z, z rozgrywki, bo one nie są mi potrzebne, no ale to coś jest naprawdę bardzo ciekawe, no ale nie, no po co mi to, po co mi to, wygląda genialnie, ale po co mi to? Drodzy Państwo, numer pięć będzie to rower, który jest właśnie stylizowany na takie pierwsze starodawne rowery, które kiedyś zostały stworzone przez ludzi. Nigdy nie rozumiałam tego, kto wpadł na to w taki sposób, że to ma tak wyglądać. Szczerze mówiąc, to ja ten rower widziałam już wcześniej, przeglądając właśnie mody i czeluścia internetu, jeśli chodzi o właśnie modyfikacje do gry i różne pojazdy. Jak szukałam sobie rowerów, właśnie fajnych rowerów dla moich simów, widziałam ten rower, no ale nigdy go nie pobierałam, bo miałam pewne wątpliwości. Znaczy wątpliwości miałam po pierwsze takie, czy w ogóle sim jak wsiądzie na to, to będzie prawidłowo jechał. Być może tak, aczkolwiek nie jestem pewna. Miałam wątpliwości co do tego, czy coś takiego w ogóle by mi się przydało, no bo nie prowadzę takich starodawnych rozgrywek w Simsach trzy, no ale jeśli ktoś by takie rozgrywki na przykład próbował w Simsach trzy robić wyzwanie dziesięcioleci, no to, no moi drodzy, no to coś takiego by się na pewno przydało. Nie no ludzie, to działa! To naprawdę działa! Ona siedzi na tym tak jak na, Jak, o, jak to jest zrobione? Bo ja tak myślałam, że te mody, modyfikacje, właśnie te pojazdy są, są zrobione tak, że to są takie nakładki na te obiekty, które już istnieją, ale Sim nie siądzie wyżej, a ona siedzi bardzo wysoko. Jejku, ludzie, jestem zachwycona tym obiektem, aczkolwiek, no mówię, praktyczność tego jest praktycznie, praktycznie zerowa, no bo chociaż z drugiej strony, moi drodzy, ja nie wiem, czy ja tego roweru nie zostawię dla samego fanu, żeby moi simowie czasami, jak no będą chcieli się popisać na mieście przed sąsiadami, że mają coś takiego, to po prostu sobie kupią coś takiego. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie, możemy sobie, fajnie, że to jest rower, możemy sobie pooglądać powoli, jak jedzie. W ogóle to uwielbiam miny simów jeżdżących na rowerach. Oni mają zawsze takie pełne skupienie. Ej, no fajnie to wygląda! Ej, super! Ja to widziałam już chyba trzy lata temu i patrzyłam na ten rower i mówię, no, no fajnie, że ktoś coś takiego zrobił, ale mi się wydawało, że to będzie jakaś atrapa, że coś z tym będzie nie tak, że coś nie będzie działało. No ale popatrzcie, że to jednak działa. <laughs> Ludzie, to działa i to naprawdę wygląda super. Grania mania, jedziesz na takim retro rowerze, to wygląda naprawdę super i w ogóle te pedałowanie, wszystko jest super dopracowane, rower działa, no. Dobra, ja się już nie będę tutaj zachwycać, bo nawet nie wiem, co więcej powiedzieć o tym rowerze, bo szczerze mówiąc, to naprawdę jestem mile zaskoczona, że jest to tak zrobione, że to, że to działa i wygląda naprawdę super, zacnie i super. Numer cztery. Jest to coś totalnie nietypowego i myślę, że totalnie niepraktycznego i ja totalnie nie wiem, o co w tym chodzi, bo jest to koń i ten koń na pewno nie będzie się, się ruszał, ale jak ja to zobaczyłam w internetach, to stwierdziłam, że ja to pobieram i ja chcę zobaczyć, o co w tym chodzi. I ja na obrazku widziałam tutaj Sima, oczywiście, przy, bo jest to rydwan, nie powiedziałam, no jest to rydwan gladiatora i ten Sim, który na obrazku tam siedział, oczywiście był ubrany w ten strój odpowiedni dla gladiatorów, czy tam członków armii Cesarstwa Rzymskiego. Ja już nie będę się tu rozgadywać, po prostu sprawdźmy to, bo, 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 bo aż nie wiem, ja nie wiem, nie wiem, co powiedzieć. Chociaż patrząc na to, jak ona na tym rowerze genialnie siedziała, no to tutaj no, sama nie wiem, czy nie mam takich wymagań, że może rzeczywiście ona... Dobra, ja wiem, jak to działa, bo przecież czy my w grze mamy y, takie y, motory jak Harley'e? E, czekajcie, sprawdźmy to, bo ja sama nie jestem przekonana. Mamy takiego Harley'a, dobra, to jest zrobione właśnie na podstawie tego, tak mi się wydaje, i przez to ona y, dzięki temu trzyma tak wysoko te ręce, okej. Czyli działa to na tej zasadzie, ale w ogóle no jest tutaj koń, ale koniku, ty jesteś, on, on się nie będzie ruszał, to jest po prostu niemożliwe, no. No nie, po co robić coś takiego? Przecież ten koń nie rusza nogami w ogóle. To jest bez sensu, to jest totalnie bez sensu. Praktyczność tego pojazdu um, po prostu oceniam na minus dziesięć. No bo, <laughs> no bo po co? Po co?
Nie wiem, no może niektórzy są tak zafascynowani rozgrywką taką, żeby sobie tworzyć różne właśnie takie Roman Gladiator, takie różne klimaty, no ale no mnie ten koń, który po prostu się nic nie rusza i jest taki, że tam się nic z tym nie dzieje, to jest dla mnie to te, jakoś tak odpychające, aczkolwiek no naprawdę no szapoba, że ktoś spędził na tym czas i tworzył to, nie wiem po co. <laughs> Jest to ładne, ale tak, żeby stało, ale jeździć tym, to ja się poczułam naprawdę dziwnie. No i moi drodzy, numer trzy to coś dla maniaków świąt. Mamy tutaj sanie Świętego Mikołaja. Jeśli chodzi o praktyczność tego obiektu, uważam, że jest praktycznie prawie żadna, no bo znaczy z drugiej strony, jeśli mamy święto, no to chcemy sobie zagrać Świętym Mikołajem albo kimś tam, czy tam no, chcemy się pokazać na mieście wśród sąsiadów, jak mamy święta. W zimowej rozgrywce pojeździć sobie saniami, no to w sumie być może miałoby to jakieś swoje przeznaczenie, ale no, <laughs> ja, ja nie jestem świąteczna, jestem Grinchem, więc dla mnie ten obiekt nie jest czymś takim fascynującym, aczkolwiek no samo to, że ktoś coś takiego stworzył, to już jest powód do tego, żeby no chociażby to pokazać. Czemu ja nie mogę tego schować? Muszę to tutaj postawić. On kosztuje tylko jeden simoleon, ale oszustwo. Wiecie co, tak naprawdę w tych saniach Świętego Mikołaja najgorsze jest to, że wiadomo, że tutaj nie ma tych reniferów i to jest, to działa tak, no tak jakby to było, no nie wiem, no, napędzane na silnik, a sanie w sumie to powinny być ciągnięte przez renifery. No tutaj mi tego by brakowało. <laughs> Jakie, jakie to jest ogromne. Jakie to jest ogromne. Gdzie jest jakiś samochód? Coś nas, no coś nas wyprzedzi tutaj, czy nie? No śmiesznie to wygląda. Jest to kolejny totalnie nietypowy obiekt. Jest zabawny. Nawet nie sprawdzam, słuchajcie, ja nie sprawdzam, czy we wszystkich obiektach, czy można zmieniać tekstury tego, bo są czasami takie obiekty z modów, bo jak wiemy, że w Simsach trzy mamy koło kolorów i w większości rzeczy możemy zmieniać te kolory, ale tutaj, no szczerze mówiąc, to tutaj to ma nadane takie tekstury, że wygląda to dobrze, no co, tu, co tutaj zmieniać? No sanie Świętego Mikołaja i tak powinny być czerwone, no ale że to tak swobodnie jeździ bez śniegu, <laughs> to to trochę dziwnie wygląda. Powinnam, powinnam tutaj zrobić zimę, żeby to pasowało do przedstawienia tego obiektu, no ale przepraszam, no to jest po prostu próba. Ale zobaczmy, że to nie jest takie szybkie. Ja w ogóle bardzo się zastanawiam, jak właśnie działają te speedy, te, te przyspieszenia tych samochodów w Simsach, jak tekstury. Niektóre są wolniejsze i nawet jeśli, o, jeśli chodzi o samochody, nie wszystkie chyba samochody są tak samo szybkie. Chyba te nowocześniejsze są bardziej szybkie. Bo na przykład koparka też była zaliczona jako samochód, a była naprawdę bardzo fajnie wolna i to jest spoko, że można coś takiego ustawić. No ale tak jak mówię, te sanie to są dla takich freaków świątecznych, myślę. Jakby ktoś chciał właśnie się poczuć ten klimat świąteczny w Simsach jeszcze bardziej, to zachęcam do pobierania. Kolejny, będzie to taki właśnie dosyć nietypowy pojazd. Ja nie wiem, czym on jest, czy to jest hulajnoga, czy co to jest.
Nazywa się S C trzy E-Mobil. Mamy tutaj zamontowany po prostu fotel, taki <laughs> fotel jak do komputera i tutaj takie, takie coś, naprawdę nie wiem jak to nazwać, ale przepraszam, być może takie pojazdy w rzeczywistości istnieją, więc ja tutaj nie będę nic mówić. To działa tak, że to trzeba zamont- zamontować, postawić w takim miejscu właśnie przy tych takich szczebelkach, gdzie się stawia rowery, żeby to działało i żeby można było to schować spokojnie do wyposażenia. Myślę, że ten pojazd nie będzie aż tak nietypowy, ale popatrzmy, że ona na tym jedzie tak jak na skuterze, czy tam na takim motorze. Zachowuje się dokładnie tak samo, ma taką samą pozycję. No fajnie to wygląda, też fajnie mieć coś takiego. I to akurat jeśli chodzi o praktyczność. Może jeśli chodzi o aspekty wizualne, to ja bym się tutaj jakoś nie zachwycała, ale jeśli chodzi o praktyczność, to to wydaje mi się naprawdę ciekawym pojazdem, bo na przykład tacy simowie, którzy, no nie wiem, chcieliby mieć jakiś pojazd, ale jeszcze nie stać ich na samochód, albo no nie chcemy jeszcze tak jeździć samochodami, no to coś takiego mogłoby być naprawdę fajne, albo dla nastolatków. Nastolatkowie mogą się uczyć jeździć samochodem, ale chyba z tego, co mi się wydaje, to skuterami mogą jeździć, ale nie chcę tutaj przekręcać czegoś, już naprawdę nie pamiętam, więc nie chcę nikogo wprowadzać w błąd. No fajnie to wygląda, no. <laughs> No, no, no nie ma co mówić, no fajnie. Myślę, że to coś y, może zagości w mojej rozgrywce i tym bardziej, że jest bardzo tanie, tylko sto dwa simoleony. A na zwieńczenie odcinka latający pojazd kosmiczny. Nie wiem, nie jestem przekonana, jak on będzie działał, ale gdy stawiamy go na parceli, to jest on w powietrzu. <laughs> Jest to kolejny element takiej rozgrywki, taki, taki pojazd, który no mi by się raczej nie przydawał i ja sobie go na pewno wywalę, bo on nie jest mi potrzebny. No ale zobaczenie czegoś takiego i wypróbowanie czegoś takiego, zobaczcie, jak on jest dopracowany tutaj w środku, jakie on ma fajne siedzenia. Ja też się zastanawiam, jak on w ogóle będzie działał, bo no w sumie tak, myślę, że on będzie jeździł po drogach i jest, przez to, że nawet zaparkować go nie można na ziemi, to wiadomo, że no, no <laughs> nigdy nie będzie siedział na tym podłożu, dlatego dzięki temu można uzyskać to, że on teoretycznie będzie latał, no ale zobaczmy, ja nie próbowałam tego wcześniej, nie mogę go sobie schować. Czekajcie, nie mogę go schować do wyposażenia, dobra, ale jak pojedziemy gdzieś na miasto, to myślę, że to i tak zadziała. Dalej do tego samego miejsca, do, do którego jeździliśmy wcześniej, gdzie jest bardzo daleko. No jestem ciekawa, czy ona go weźmie teraz, jak, jak, jak ona ma go w swoim... Nie, ona wzięła taksówkę, łe, bez sensu. Hmm. To działa jakoś dziwnie, ale jeśli wybiorę się tutaj, że ona będzie jechać tym na zakupy, to myślę, że tylko ten sklep jest za blisko, ale zobaczmy, wybierz cel podróży. Aha, okej. Niestety były dostępne tylko te parcele, które są bardzo blisko, ale zobaczmy, czy ona go weźmie. <gasps> Ej, dobra, nie, ona tym leci, tylko właśnie dziwne było to. Jejku, ludzie, ja nie wiem, po co ja w ogóle, po co ja to robię, i, ale no, czy wiem, no jest to genialne. Śmiesznie to wygląda. Nie wiem, no ten, ten, ten pojazd jest, no moim zdaniem naprawdę spektakularny. Ej, Już lecisz! Ale mamy tutaj bardzo blisko, dlatego ja to tak wstrzymuję. Zobaczmy, że tutaj nam się zaciemnia ta szyba. Dopiero jak zbliżymy, to widzimy tą naszą graniamanię, która sobie siedzi w środku i operuje tą kierownicą. <laughs> Wygląda to i tak spoko, ale obejrzmy sobie ten pojazd tak tutaj z tyłu. No jest moim zdaniem dopracowany naprawdę dobrze. Tutaj jakieś śrubki, takie różne rzeczy. Tylko szkoda, że właśnie nie mogłam tego włożyć do wyposażenia. No latamy sobie po mieście. Szkoda, no bo znaczy w sumie tak, no nie ma tego elementu lądowania, no ale nie będziemy tego mieli. Ale kiedy ona powinna teraz już go mieć? Tak, teraz ma w swoim wyposażeniu, więc możemy pojechać gdzieś dalej, tudzież polecieć. No zobaczymy, czy ona teraz go weźmie. Zaznaczyłam, żeby ona jechała właśnie tam <laughs> daleko. Ojejku, ten, ten samolot jest... Ej, nie, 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 nie idź na zakupy. Czemu? Nie, zaznaczyłam, że ma iść na zakupy. Do widzenia. Szczerze mówiąc, to ktoś odwalił mega robotę, robiąc coś takiego. Tylko ile my się w rozgrywce na to napatrzymy? No to leci, przeleciało przez most, powinno się już tam rozwalić te skrzydła, <laughs> nieważne, bo wiadomo, że się tam no, no, najeżdża na niektóre <laughs> obiekty. No nie, no słuchajcie, no to wygląda genialnie. W ogóle, że ktoś wpadł na to, że można podnieść ten obiekt i zrobić coś latającego, to już jest naprawdę na duży plus. Oczywiście, jeśli chodzi o praktyczność obiektu, to tutaj bym miała pewne, no, wątpliwości niestety, no bo, no tak jak mówię, w takich rozgrywkach typowych, codziennych, no to raczej nie używamy takich rzeczy, no ale z drugiej strony, jeśli kiedyś chciałoby mi się zagrać właśnie z tym skokiem do przyszłości albo w taką rozgrywkę bardzo nietypową, no to taki pojazd, powiem wam, że myślę, że przydałby mi się. No wygląda moim zdaniem bardzo fajnie. No i to by było na tyle. Dajcie znać, czy te pojazdy w ogóle wam się podobały i czy w jakiś sposób naprawdę byłyby w stanie urozmaicić waszą rozgrywkę, czy <laughs> jak myślicie, jest sens coś takiego pobierać? Do niektórych obiektów mam tutaj sentyment i na pewno, jeśli chodzi o moją rozgrywkę, to zostawię sobie to, co pokazywałam na samym początku, czyli ten łazienkowy mobile z kibelka i wanny, bo moim <laughs> zdaniem jest przecudowny. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Moi drodzy, jeśli nie macie doświadczenia z pobieraniem i instalowaniem modów do The Sims trzy, to wrzucam tutaj na koniec bardzo szybki poradnik. Mody do The Sims trzy dzielą się na dwa różne rodzaje plików. Mogą być to pliki Sims trzy Pack albo Package. Pliki Sims trzy Pack umieszczamy w folderze Downloads, który znajduje się w folderze w The Sims trzy w moich dokumentach. Następnie instalujemy je przez launcher, zaznaczając wybrany plik na liście pobranych i kliknięciem instaluj. Teraz nowe mody pojawią się w grze. Na liście pobranych modów będą się pokazywać te instalowane wcześniej, ale będą lekko zamazane, co oznacza, że zostały one już wcześniej zainstalowane. Ale nawet jeśli byśmy je zaznaczyli do ponownego zainstalowania, to one nie powtórzą się w grze po raz drugi, tylko, tylko będzie komunikat, że ten plik jest już zainstalowany. Z kolei pliki typu package wrzucamy do folderu mods, a dalej packages, który znajduje się też w folderze z grą w moich dokumentach. Jeśli nie mamy tam takiego folderu jak mods, to trzeba go sobie samemu stworzyć. Bardzo ważne, aby w folderze mods znajdował się plik resource C F G.
Jeśli go nie mamy, to można go poszukać i pobrać w internecie. I to wszystko, bo tego typu plików nie musimy instalować przez launcher. Jest tutaj bardzo podobnie jak w przypadku The Sims cztery. Wystarczy po prostu wrzucić tam te pliki i tyle. Uwaga, ten pierwszy rodzaj plików, czyli Sims trzy Pack, trochę bardziej obciąża naszą grę i trudniej jest je usunąć, dlatego ja aktualnie używam programu do konwertowania plików Sims trzy Pack na Package. Polecam używać tego programu, ponieważ pliki Package są bardziej przyjazne dla środowiska gry i łatwiej jest nimi zarządzać i łatwiej jest je usuwać. Ja na przykład dzisiaj, jak pobrałam tych kilka samochodów, to przekonwertowałam sobie część z tych plików, która właśnie była w Sims trzy Pack na Package i dzięki temu mogę je bardzo łatwo i szybko usunąć ze swojej gry, jeśli stwierdzę, że są mi niepotrzebne, a <laughs> większość z tych samochodów nie jest mi potrzebna. No i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Pa!